Hej kochani, mam przed sobą paczuchę świeżo otwartą tym oto narzędziem zbrodni. Tak ona wygląda. A w środku co jest? Myślę, że dość popularny ostatnimi czasy zapach Mauboussin. Historia kobiety zmysłowej. Nie pokuszę się o wymowę francuską, wybaczcie, myślę, że polska wszystkim wystarczy. Żadnych próbek w środku, pusto, ale dobrze zabezpieczone. Zapach kupiony na Allegro. Rozpakowujemy sobie. Kartonik prosty. Tak się tutaj prezentuje. No i rozrywamy folię. No, poszeleszczę, poszeleszczę. Działamy, działamy. Ciekawa jestem. Jest to zakup w ciemno. Prezent w ogóle urodzinowy. Także jestem bardzo ciekawa moich wrażeń. Oglądałam oczywiście filmiki na YouTubie. Jaka prosta flaszka, piękna w swojej prostocie. Ta biel wskazuje na coś świeżego. Takie opinie też słyszałam. Psikamy. Inicjalny psik. Już czuję, że jest bardzo dobrze. Jeszcze chwilkę, pozwólmy mu się utlenić. To jest piękne. Ja już wiem, że to jest piękne, słuchajcie. Absolutnie, to już widać po mojej twarzy, nie żałuję zakupów ciemno. Przepiękny. Czysty, ale słodki też. Trochę pudrowy, trochę kwiatowy, trochę słodyczowy. No przepięknie zmieszana słodycz z kwiatami. Nie sprawdzałam nut, szczerze mówiąc, tego zapachu, ale niesamowite. Wow! No, zakup w ciemno trafiony w dziesiątkę. Frodo też jest pod wrażeniem. Widać po nim. Wysładza się, wysładza się w taki bardzo przyjemny, cielesny, intymny sposób. Przepiękny. Póki co jestem pod wrażeniem, na pewno jeszcze usłyszycie o tym zapachu nieraz. Niebawem będzie haul, w którym pokażę moje szaleństwa. Także przygotujcie się. Póki co dzięki za uwagę. Pa.